Skoro omówiliśmy już najważniejsze elementy interfejsu, to może teraz zajmijmy się nawigacją. Będziemy po prostu mówili o pomniejszaniu i powiększaniu widoku oraz o przesuwaniu. Bardzo wygodnym sposobem nawigacji jest korzystanie z myszki wyposażonej w kółko. Możemy za pomocą takiej myszki zarówno powiększać nasz widok, jak i dowolnie go przesuwać. Może sobie widok na początku spróbujmy powiększyć. Musimy teraz wybrać fragment, który ma być powiększany. Możemy na przykład umieścić nasz kursor po prawej stronie i przesunąć kółko do góry. Rzeczywiście pomniejszany jest ten fragment, gdzie umieściliśmy nasz kursor. Jeśli chcemy pomniejszyć, to musimy oczywiście nasze kółko przesuwać na dół. Czyli przesuwamy do góry, aby powiększyć, przesuwamy na dół, aby pomniejszyć. Oczywiście zawsze będzie powiększany albo pomniejszany ten fragment, w którym aktualnie znajduje się kursor. Jeśli na przykład kursor umieścimy powiedzmy tutaj w lewym górnym rogu i przesuniemy kółko, to będziemy powiększali ten fragment po lewej stronie. Jeśli umieścimy go po prawej i będziemy przesuwali kółko, to będziemy powiększali fragment po prawej stronie. Tak samo zresztą działa pomniejszanie. Czasami jednak będziemy korzystali z myszki, która w kółko nie jest wyposażona. Możemy jednak wykorzystać inne narzędzia do nawigacji. Przejdziemy może sobie teraz do menu widok. Tutaj mamy panel o nazwie nawigacja. Możemy sobie na przykład nasz panel złapać, przeciągnąć do osobnego okna. Dzięki temu uzyskamy do niego dostęp, niezależnie od tego, którą zakładkę na naszej wstążce aktualnie wybraliśmy. W tej chwili powróciliśmy do narzędzi głównych, ale w dalszym ciągu ten osobny panel do nawigacji wyświetla się w zupełnie osobnym oknie. Czyli jest on po prostu niezależny od tej pozycji, jaką wybierzemy we wstążce. Kliknijmy teraz w tym miejscu, rozwinie się lista różnych narzędzi służących do powiększania. Może sobie wybierzmy na przykład pozycję o nazwie szybki. Zauważmy, że koło naszego kursora pojawiły się dwa znaczki, plus oraz minus. Teraz musimy po prostu trzymać wciśnięty lewy klawisz myszki i przesuwać. Jeśli będziemy przesuwali do góry, to widok będzie powiększany. Jeśli będziemy przesuwali w dół, to widok będzie po prostu pomniejszany. Zauważmy jeszcze, że widok jest zarówno powiększany, jak i pomniejszany względem środka naszego obszaru. Jeśli teraz na przykład przesuniemy do góry przy wciśniętym lewym klawiszu myszki, to rzeczywiście powiększymy cały rysunek i środek tego powiększenia będzie się znajdował dokładnie na środku tego okna, które tutaj widzimy. No to może sobie wybierzmy inne narzędzie służące do powiększania. Możemy na przykład wybrać pozycję obiekt i teraz będziemy sobie musieli wskazać jakiś obiekt, który chcemy powiększyć. Na przykład to okno. Klikamy w tym miejscu i naciskamy Enter, żeby całość zatwierdzić. Rzeczywiście obiekt, który przed chwilą zaznaczyliśmy, został powiększony w ten sposób, że wypełnia cały obszar naszego okna. I teraz możemy go obejrzeć w bardzo dużym powiększeniu. No ale załóżmy jednak, że chcielibyśmy sobie nieco nasz widok pomniejszyć. Możemy ponownie rozwinąć tą listę i wybrać na przykład pozycję poprzedni. W ten sposób powrócimy po prostu do poprzedniego widoku, czyli do poprzedniego powiększenia. Klikamy i rzeczywiście załadowany został widok poprzedni. Jeśli ponownie wybierzemy funkcję poprzedni, to wrócimy jeszcze wcześniej, czyli o dwa kroki do tyłu.
Może sobie jeszcze raz rozwijmy tę listę. Wybierzmy po prostu funkcję powiększ. Jest to zwykłe, proste powiększanie, dwukrotne. Jeśli teraz ponownie wybierzemy funkcję powiększ, to powiększymy czterokrotnie, jeśli powiększymy jeszcze raz, to sześciokrotnie i tak dalej. Tak samo zresztą działa funkcja pomniejsz. Wybieramy tą pozycję, jest to ostatnia pozycja na rozwijanej liście i rzeczywiście całość została pomniejszona dwukrotnie. Jeśli wybierzemy funkcję pomniejsz ponownie, no to pomniejszymy sobie całość czterokrotnie i tak dalej. Może sobie jeszcze skorzystamy z tej ikonki na pasku statusu, narzędzie o nazwie Zoom. Teraz będziemy sobie musieli zdefiniować okno. Po prostu określamy dwa narożniki. Chcemy na przykład powiększyć cały rysunek, tak żeby wypełnił pełny obszar okna. A więc pierwszy narożnik zdefiniujemy sobie w tym miejscu, a drugi na przykład gdzieś tutaj. Klikamy jeden raz lewym klawiszem myszki i rzeczywiście całość została powiększona do rozmiarów naszego okna. Jeśli chcemy nasz rysunek powiększyć jeszcze bardziej, na przykład chcemy obejrzeć jakiś szczegół w dużym przybliżeniu, to musimy sobie narysować niewielkie okno wokół właśnie te, wokół tego szczegółu. Czyli ponownie wybieramy nasze narzędzie Zoom i ponownie rysujemy okno, na przykład tutaj. Rzeczywiście powiększony został ten niewielki fragment znajdujący się wewnątrz tego okna, które sobie przed chwilą utworzyliśmy. Czasami chcielibyśmy sobie obejrzeć naraz wszystkie elementy naszego rysunku. Możemy to zrobić w prosty sposób. Klikamy w tym miejscu i wybieramy pozycję Wszystko. Rzeczywiście całość została pomniejszona w ten sposób, że możemy naraz obejrzeć wszystkie elementy, jakie w naszym dokumencie się znajdują. Skoro omówiliśmy już podstawy pomniejszania i powiększania widoku, to może omówimy jeszcze przesuwanie, ale tym zajmiemy się już w rozdziale kolejnym.